Są wspaniałą wizytówką Stalowej Woli. Możemy je zobaczyć podczas najważniejszych uroczystości miejskich. Mażoretki, dziewczyny ubrane w paradne stroje, prezentują układy taneczno-marszowe, żonglując pałeczką mażoretkową do muzyki orkiestr dętych. Bez wątpienia mistrzynią żonglowania w tym zespole jest Maja Grochowska. Jako kapitanka stoi na czele grupy, prezentując wysokie umiejętności taneczne.
Czujemy wielką dumę z tego, że reprezentujemy nasze miasto i też dobrze współpracujemy z orkiestrą w tym mieście, reprezentujemy szkołę numer 9, Rozwadowski Dom Kultury i po prostu czujemy się ważne w tym mieście, że możemy tak godnie reprezentować się i pokazywać to, co robimy przez parę lat na tych treningach i później to pokazać, jak to reprezentujemy wszystkim ludziom i żeby to jednak ładnie wyglądało.
A czy ktoś docenia waszą pracę? Czy macie dużo pochwał?
Dużo pochwał mamy od prezydenta, orkiestry dętej i różnych ludzi z miasta z tego.
Koleżanki wam zazdroszczą bycia mażoretką?
Niektóre tak.
Przykład Mai zaszczepia pasję do występów innym mażoretkom, szczególnie tym najmłodszym, które z dumą mówią o swojej artystycznej przygodzie.
Jestem z siebie dumna, że mogę reprezentować miasto, a na tych zajęciach bardzo mi się podoba. To są moje trwałe zajęcia.
Ja bardzo lubię tą panią i chcę codziennie tutaj przychodzić. Za tą fajną panią.
Strasznie lubię mażoretki i jest bardzo miła pani. Uwielbiam te zajęcia. To jest na mnie przyjemność, żeby na nie chodzić.
Mam dużo innych zajęć, ale jak mam tyle, to i chyba te mi się najbardziej podobają.
A mi się podoba bardzo ta pani i ten cały zespół.
To fajny zespół. Cieszę się, że mogę reprezentować miasto i mam takie fajne koleżanki.
Imponujące występy mażoretek dodatkowo podkreślają stroje. Białe kozaczki, ozdabiane aplikacjami mundurki, na głowach mieniące furażerki przykuwają uwagę widzów. O ten wizerunek zewnętrzny, ale przede wszystkim o umiejętności taneczne zespołu dba jego założycielka, wielka pasjonatka mażoretek Anna Różańska. Tutaj, na próbie, gdzie ćwiczone są układy taneczne i żonglowanie pałeczką mażoretkową. Na pierwszy rzut oka widać, że mażoretki to prawdziwa pasja pani Ani.
Z samymi mażoretkami zajmuję się od 25 lat, z czego właśnie tutaj w Stalowej od 2019 roku.
Mażoretki stały się moją pasją już właśnie od pierwszego zetknięcia z pałką. Stały się stylem życia. W sumie to całą swoją przyszłość wiązałam z tym, żeby właśnie prowadzić zespoły, żeby rozwijać się w tym kierunku i chciałam właśnie zaszczepiać młode pokolenia miłością do mażoretkowania.
Próby zespołu są bardzo ważne, rozpoczynają się od podstawowej gimnastyki, a kończą na szlifowaniu układów tanecznych, rozwijających zwinność, gesty, tempo, zmiany rytmu, a nawet zakręty.
Przede wszystkim dbamy o to, żeby u dziewczyn wyrobić takie poczucie rytmu, żeby potrafiły skoordynować pracę rąk i w międzyczasie jeszcze maszerować, przy tym jeszcze pięknie wyglądać, uśmiechać się, żeby ta prezencja była właśnie taka odpowiednia. Więc to jest mnóstwo takich połączonych czynników, które trzeba na tej sali tutaj wykonać. Tak. Największym właśnie takim docenieniem jest radość dziewczyn po każdym koncercie, ciepłe słowa od rodziców, komentarze, które się licznie pojawiają, artykuły prasowe. Także mamy tutaj ogromne takie wsparcie publiczności, oczywiście też różne instytucje, które nam zawsze dziękują za koncerty. Samo to, że nas też zapraszają, to oznacza, że się podobamy, także myślę, że ta współpraca się układa i będzie się układać nadal.
Tradycja mażoretek sięga XIX-wiecznej Francji, gdzie maszerujące dziewczęta miały zachęcać żołnierzy do wstępowania do wojska. W Stalowej Woli mażoretki to duma Miejskiego Domu Kultury, Rozwadowskiego Domu Kultury Sokół i Szkoły Podstawowej nr 9. To duma samych rodziców, którzy chętnie oddają dziewczęta na tego rodzaju zajęcia.
Zazwyczaj chyba bardziej jestem podekscytowana niż córka na występach. <laughs> Zawsze się bardziej stresuję. Więc co jeszcze mogę powiedzieć? Uwielbiam patrzeć na dziewczynę. Po prostu sama z chęcią uczestniczyłabym w takich występach, w takich po prostu no, grupach choćby nawet. Dlatego mówię, jestem naprawdę mega dumna. Zresztą tak jak wszyscy w rodzinie.
No jesteśmy bardzo wszyscy dumni z Helenki. Na pewno wszyscy się cieszą, że się rozwija tanecznie, rytmicznie, muzycznie. Helenka właściwie od niedawna dopiero dołączyła do tej grupy, ale widzę jej zaangażowanie, widzę, że chce się rozwijać, ma chęć do tego, żeby uczestniczyć w tych zajęciach, więc jestem z tego bardzo dumna.
Dumna jest też cała Stalowa Wola, bo przecież mażoretki to wspaniała promocja miasta. Uczestnicząc w wydarzeniach lokalnych, tworzą spektakularne widowiska i parady, wnoszą energię, kolory i wyjątkową atmosferę. To dobre, bo stalowowolskie.